Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie. No, można powiedzieć, że jeszcze o poranku. Zrobiłam sobie kawę, ale latte. I ja od samego rana buszuję już. Pielę po tych deszczach, bo to przecież jakaś była masakra. Proszę bardzo. To już gotowe. I chyba trochę słomą wyściółkuję, nie będzie tak zarastać, ale w pomidorach mi w ogóle nie zarasta. Sporadycznie jakiś jeden chwast. Tutaj w tych porach, tu posadziłam pory, tam jeszcze mnie czeka. Jest fajna pogoda, bo wiecie, wiaterek powiewa, nie ma słońca. Więc tak, ale wiecie co, ja sobie usiądę. Piję sobie kawencję. Słuchajcie, koty, gdzie są koty? Jeden śpi na fotelu, a reszta, nie wiem, były, zjadły z samego rana. Nie zdążyłam uchwycić, bo się nawet spieszyłam Laurę, żeby zawieźć i to tak wiecie. No i co? I jest fajna pogoda, bo jest tak, wiaterek powiewa, nie jest jakoś upalnie, chociaż ten wiatr mógłby aż taki nie wiać, bo chwilami jest taki porywisty, tak samo jak i wczoraj, ale jest fajna pogoda, bo wiecie, popadało, fajnie się chwasty wyrywa, nie ma żaru, patelni takiej i można sobie powyrywać te chwasty, więc ja się wzięłam za to dzisiaj.
Co tam masz?
Co mam? Kawę. Moja kawa. Nie oddam. Nie oddam.
Ubrałam się dzisiaj, mogę się pokazać.
Ubrała się dzisiaj, dzień dobry. Amelka dzisiaj ubrana. <laughs> Ale aha, bo ten vlog będziecie widzieć rano, a ten... Znaczy Amelka nie będzie goła we vlogu, <laughs> żeby nie było. Ale to zobaczą po południu, to będzie... No bo mówisz, że jesteś ubrana. To tak wyszło, jakbyś ostatnio była <laughs> goła.
No. Nie, w sensie te.
W piżamie, ale to taki, to wieczorem będzie ten vlog. Akurat dzisiaj, co wy to oglądacie teraz, to będzie to wieczorem po południu. No.
Jezu, jak wieje, zimno.
Boże, normalnie masakra. Gdzie zimno? Bluzkę załóż i chodź tutaj pielić. Idź się ubierz. <laughs> Wiesz, bo jakbyś się wzięła za robotę, popieliła trochę, to by ci nie było zimno. Nie? No, widzowie się zgadzają ze mną. Dobra, to więc tak, żarty żartami. Ja się biorę dalej tutaj za pielenie. Ogólnie to już kawę wypiłam rano o 6. Laurę właśnie zawiozłam i teraz sobie zrobiłam drugą kawencję i dzisiaj ogarniam właśnie tutaj te Te chwasty to wszystko, bo to po tych deszczach to będzie tak zarosło, bo jak się zrobią upały i będzie, wiecie, słońce i tak ciepło, to no to ja nie będę na tym słońcu tutaj się parować i robić tego, bo co to za grzechy jakieś, <laughs> czy co? Dobra. No to co, widzimy się potem, no bo to tak kawka, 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 kawką, ale za robotę się trzeba wziąć i nie ma co. Do zobaczenia. Sonia, przyszłaś pomóc? Sonia! Sonia! Rany, zobaczcie, normalnie mi cały tunel chodzi. No. Ale jest przywiązany, zabezpieczony, mam nadzieję, że nie odfrunie. Dajcie spokój. Nienawidzę takiej pogody. Ja to się w ogóle wiatrów boję. Dobra, nie ma co, bierzemy się. Sonia, za robotę. I kawka, słuchajcie, wypita. Wszystko wypielone. Narobiłam się. Gnojówką to chyba podleję dzisiaj, bo coś tak... Albo, nie wiem, mało światło miały, bo było zarośnięte. Zobaczymy. Rozebrałam się, ale tak teraz się zimno zrobiło. Truskawki w miarę wypieliłam. Tu sobie jeszcze muszę skosić. Zobaczcie, wysiałam tutaj wszędzie. Wysiałam na całym tym ogórki, te śremskie. To mi wyrosło raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem mi wyrosło, ale tu rośnie ósmy mały. Aha, tu jeszcze małe dwa rosną. No. Nie pamiętam ile było, ale a, tu jeszcze, a to może dopiero tak odbijają, patrzcie, bo tu taki malutki jest, o. Tu maluteńkie, tu malutkie i tu malutkie. A te są większe, nie wiem, tak jakoś tak nie rosną tak jak powinny, ale słabo, słabo. Tutaj miałam marchewkę pora i selera i zobaczcie jak licho. Tutaj prawie i koperek. Koperku nie ma. Ten marchewka widzicie, trochę może tutaj gęsto, ale nie ma. Selera nie ma w ogóle. Nie, tu był seler? Albo seler chyba tak. Tu była chyba pietruszka albo odwrotnie. Tam troszeczkę koperku. Minimalnie. Gucio, ja to nie wiem, chyba jeszcze raz tutaj wysieję. Zobaczymy. No. A tu mi ta karbowana? Jak ona się tam nazywa, pietruszka? Tak sobie podjadam. Super rośnie. No i tak, wypielone. Jeszcze muszę powykaszać sobie tymi nożycami, one są bajeranckie. Ale to później. Buraczki super. A tutaj miałam jeszcze też pietruszkę. Nie, koperek tu miałam. Pory, to sporów to mam, o. Sporów to mam raz, dwa, trzy pory mi wyrosły z całej paczki. I co tu jeszcze miałam? Nie pamiętam. Ale miałam same chwasty. W każdym razie mi nie wyrosło nic.
Tutaj sobie też wypieliłam i tam porządek zrobiłam, więc super. Jeszcze Wam pokażę wczoraj, jak się rozłączyłam, to przyszłam i tu wypieliłam. Wykosiłam sobie tymi nożycami tu przy tym. Jeszcze muszę popoprawiać, wiecie. Ale tu było, widzieliście chyba w ostatnio, jak było zarośnięte. Wszystko wypieliłam. Tu jeszcze takie pieńki bym musiał mi Paweł przynieść. Więc tutaj mam wszystko już też ogarnięte, wypielone, super, wykoszone. Tutaj też mam te, no, borówki. To tylko jedne rosną borówki, widzicie, nie wiem. Tu trochę agrestu, tutaj co tu było? Tutaj miałam coś, ale tu i tu. To chyba mi zmarnowało się, ale nie pamiętam, co to było. Nie pamiętam. A tutaj jest ta, o Jezus. Ta słodka, dobra, nieważne, bo ja to mam sklerozę jakąś. No i przydałoby się dzisiaj zrobić porządek z tymi malinami. A tam za rogiem mam inne maliny jeszcze. Te są tak zwane dzikie. To brat przywiózł, tak posadziliśmy i się tak rozrosły. Ale wiecie, tej trawy powyrywać, powyciągać ładnie. I tam za rogiem mam takie, co kiedyś kupiłam sadzonki. To innego dnia bym się za to wzięła. Jezu, jakie ty masz łapy, jaką ty masz mordę. Sonia, gdzie ty byłaś? Co kopałaś? Jezu, ja ją muszę wykąpać chyba. No i tak to wygląda. Tutaj sobie muszę coś jeszcze dokupić, bo tu jednak jakoś tak, albo tak było zarośnięte, trochę słabo rosło. Coś podokupywać muszę i tak sobie podosadzać jeszcze. Od parasolki tu Laura mi przyniosła ten, o Jezus. No, te trawy tu ładnie rosną, tam jakoś słabiej. Może tych traw chyba dosadzę i będzie spokój. One fajnie rosną, super, wiecie. A i te kamienie poukładać, mi Paweł pozbierał trochę. No, ale jaka pogoda! Zobaczcie, co się dzieje. Normalnie tragedia. Wieje strasznie. Dogrywam wam jeszcze wieczorem. Zobaczcie księżyc. Cisza, ptaszki śpiewają. Jakoś już nic wieczorem <clears throat> i w ciągu dnia w ogóle już nie dograłam do kawki. Ani kotów nie uchwyciłam. Jakoś tak cały dzień byłam zajęta. Amelka ich nakarmiła, to też nie nagrała nic. Powiem wam, że jestem z siebie dumna, bo nagrałam dzisiaj 3 vlogi. Tak, 3 vlogi nagrałam jednego dnia i znaczy trzeci to zaczęłam, jest nieskończony, ale zaczęłam i wypieliłam cały ten warzywniak i te maliny za płotem jeszcze wypieliłam. Nie wszystkie, do połowę wypieliłam. No powiem wam, że jestem z siebie dumna.
I tak. I siedzę sobie na balkonie, słucham ptaszków i dogrywam wam vloga, a Amelka przyszła i się ze mnie śmieje.
Siema.
Kawkę poranną dogrywam wieczorem.
Sonia idzie do góry.
Sonia, chodź tutaj. Trzeba iść Sonię wpuścić i spać. Laura już śpi, chrapie aż tylko.
Ale mgła jest.
Mgła tam jest, ale to kamera nie uchwyci. O, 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 o. Widzicie tam mgłę? Oj. O, tam, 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 tam mgła.
Tu.
<laughs> No więc taki to wieczór, ale chłodno jest. Powiem wam, że jest chłodno. Dobra, dziękuję wam za poranną kawkę wieczorową porą i widzimy się po popołudniu we vlogu. Do zobaczenia.